No to co, cześć, witam was w odcinku dzisiaj. Witam was już chyba w kolejnym odcinku, jeżeli wrzucę dzisiaj dwa pod rząd, albo jeden, nie mam pojęcia. Dobra, jedziemy w ogóle naokoło jadę, najgorsza możliwa trasa. Tam, jeśli się nie mylę, jest most. I z tego mostu możemy przejść właśnie na tamtą drugą stronę. To tu siedzi coś? Nie, to jest łódka, tak? Tak, to łódka, dobra. No, jest most do przebudowania. I w momencie, gdy zbudujemy sobie ten most, możemy właśnie podążać tymi ścieżkami. Fajnie, całkiem. A tutaj jest ta jedna z lepszych krain. Ty, ładny konik całkiem, no. To jest taki też całkiem popisowy. Co to uzda? Nie wiem, dobra, nieważne. Ty, fajny, fajny taki włochaty konik. Co jak co, ale... I ładny, no, co jak co, ale... A ty, założyła sama sobie na plecy. Jak tu wsiąść? Koń zatrzyma się, jeśli się do niego oddalisz. Zbliż się do Z. Ona się Z nazywa? Dobra, fajny konik. Dobra, jedziemy szybciej. Dawaj, pędź, biegnij. O, teraz jedziemy z tą samą prędkością mniej więcej. Teraz to jedzie szybciej. Jakiego? A tak z ciekawości, jakiej płci jest mój koń? Nie mam pojęcia, ale chyba... Nie wiem, jaki on jest. A mogę to jakoś... Nie da się tego sprawdzić, naprawdę? A to nie tak, że ja tam wybierałem właśnie rasę? Znaczy, że ja tam wybierałem rasę, to jest dużo powiedziane, że ja tam wybierałem właśnie płeć swojego konika. Jeśli się nie mylę, to tak. Nie wiem, czy mogę to jakoś chyba... No ciężko powiedzieć, nie ma żadnych detali, które by wskazywały na płeć, więc... Nie wiem, gdzie to mogę sprawdzić. A może w własności ten dokument przekazuje, że jesteś właścicielką swojego konia. No ale to... Niewiele mi to daje. Idris? On też całkiem nieźle wygląda.
Umieść maskę na piedestale. Nie wiem, co to jest piedestał, więc... Co to jest sokół? To jest sokół? Nie, to jest też paczka, co to jest? A, maska klauna. Nie wygląda jak maska klauna, ja bym się tego bał, jakbym w nocy zobaczył akurat. Co jest? Jakaś czarna magia. A gdzie ten błazen? Nie ma. Dobra, nieważne. Aha, dobra. O Jezu, ile tego tu jest? Dobra, teraz zobaczmy moją umiejętność przewidywania i sam załatwię ten namiot. Tylko gdzie on jest? Może tu? Nie ma. Nie ma? Znalazłem. Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Widzisz, też umiem przewidywać. Ty zgadłeś za czwartym razem, ja za trzecim. Co? Zniknęły? Okej. Pewnie, możemy pogadać.
Co on tu wykonał za magiczny trik? Rozplącz Xina z lin namiotu cyrkowego? To gdzie on jest? Aha. Pewnie daj mi jakieś nożyczki, nóż i załatwię to. Chodź, błazen, ale ty jesteś paskudny. Dobra, nieważne. Nie idź za mną, tylko bo się boję. No tak, bez maski jest paskudny, to jest prawda, że straszny lekko. Ale cyknę sobie z nim zdjęcie, bo będę chciał, wiecie, zachować sobie na pamiątkę jego szpetność. Dobra, mam to. Aha, bo ona uciekła teraz z tym. Fajnie. Dobra, za chwilę się znajdzie, ona jedzie tam. Głupie jest to, że na mapie mam wskaźnik, nie mogę się w ogóle pobawić, tylko... No chyba, że ona się po prostu nie renderuje tak szybko i dlatego mam wskaźnik, gdzie on... Nie, no biegnie normalnie, widzę to. Faktycznie trzyma maskę. Już jestem blisko.
Co to są za dźwięki? Jakby łoś tu siedział? Co to jest? Ty, stoi tu jakiś facecik. Czy tu są jakieś inne zwierzęta? To mnie ciekawi aktualnie, bo słyszałem właśnie, jakby jakiś osioł tak sobie trząkał czy coś, albo to nie był, nie mam pojęcia. No, jest paskudny akurat, więc się nie dziwię, że musicie go pomalować. Uśmiechnięty jest, jaki smutny. Dyskryminuje mojego konika. Pewnie, tylko... Gdzie on go położył? A tutaj stoi, dobra. Okej, ty. Coś chyba źle wyrenderowali tutaj. Dlaczego mój konik przenika przez to? Coś tutaj jest chyba źle nałożone. No dobra, nie będę narzekał. Fajna gra, nie? Nie będę narzekał. Jeszcze bana dostanę i tyle będzie. Dobra. O, faktycznie jest zapach. Ale że on aż tak... Że aż tak go czuć, tak daleko? I że on idzie centralnie ścieżką? Wow. Nie no, naprawdę słychać tam normalnie jakieś dźwięki, jakby koza tam siedziała jakaś, ale nie wiem skąd. Obadamy to też potem. Przypuszczam, że to ta babcia piecze ciasto z dyni. Nawet jakoś droga idzie jakoś za nią. W sensie za nią. No gdzieś tu mieszka, no tam mieszka tu jak nic. Zgubiłem drogę, czekajcie. Gdzie jest kolejny ten? A, tędy poszło, dobra. Rozumiem. A kto by się spodziewał, że to jednak nie będzie szło tylko drogą? Ciekawa sprawa. Mam piąty poziom. Już. Już piąty.
No i no widać, że ono to piecze. No. Co jak co, ale... Ominąłem jakiś zapach. Tam jest. Unosi się nadal. Musicie to wciągnąć szybko, bo... Dobra, wciągnąłeś zapach, fajnie. Nikt inny nie może przed nami tam być. O, biegnie ktoś po moje ciasto z dyni. Chociaż nie wiem, po co mu dynia do cyrku, ale mniejsza o to. Przejedziemy tędy, bo tędy będzie szybciej. U niego powinienem nadal załatwiać pracę, bo za chwilę, jak to się mówi, muszę jeszcze załatwić tą sprawę z panem Campbellem przecież. Pszczółka lata fajna i motylek. Niezłe. Dobra, wydaje mi się, że oddamy mu go i będziemy kończyć odcinek ze względu, że już... No to jest drugi odcinek dzisiaj. Ja zawsze myślałem, że to oznacza, że jedziemy autostradą jakąś, główną ścieżką, a nie, że to nas przyspieszy. Czy coś. To fajna karoca. Dobra, wydaje mi się, że ogarniemy już resztę w kolejnym odcinku, także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Myślę, że jutro na spokojnie jeszcze coś się ogarnie, także cześć.